Siemanko, z tej strony DarkBoyZbo, a dzisiaj mamy do odebrania nagrody za Squad Battle, tak. To co, przechodzimy do tych nagród. Grałem trochę, bo robiłem swapy i mam wbite złoto jeden, a więc odbieramy nagrody. Tak jak mówiłem, złoto jeden wbiłem, trzy paczuszki i bez przedłużania wyróżniona drużyna, ok. Bez przedłużania przechodzimy do paczuszek. Czy coś poleci, czy poleci coś? Chociaż jeden walkout poproszę. Nawet dwadzieścia ka to będę zadowolony. Tak. Let's go. Pierwsza paczka. A tu nie ma nic. Nie ma nic niestety. Kawu się pije z rana jak śmietana. Tak, co ma iść na rynek, to idzie na rynek, co sprzedajemy szybko, to sprzedajemy. I kolejna paczucha. Mm, ekrany. Tylko ekrany. I ostatnia paczka. Czy będzie walkout? Nie ma nic niestety. No trudno. Trudno. Tak, to jeszcze wam pokażę mój skład, który zmieniłem. Diametralnie zmieniłem skład. Sprzedałem Cristiano Ronaldo. Sprzedałem jeszcze paru innych. I teraz mam taką hybrydę, tak. Jest Donnarumma, Kimpembe, Hernandez, Ginola, Mbappe i takim sobie składem pykam, tak.
Co jeszcze? Chciałem was... Chciałem wam powiedzieć, że nie zrobię live'a, znaczy się nie dostałem się do FUT Champion. Obiecałem wam live'a z FUT Champion, nie będzie tego live'a, ale może jak mi się uda, zrobię. Odpalę dzisiaj live'a i będziemy pykać w dywizję. Będziemy się starali awansować do czwartej ligi na live'ie i tak. Jeszcze chciałem na koniec e, pozdrowić mamę, bo wiem, że ogląda moje filmiki. Kocham cię, mamusiu, także ten. A wam jak się podobało, to standardowo łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie i hej, cześć, na razie.